To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
Reklama. Już wkrótce na naszej antenie Łukasz Dąbrowski, Konrad Niedziółka i Jakub Stankowski, znani jako najwięksi eksplorerzy w Polsce i nie tylko. Urbex History. Już dziś reklamujemy, oferujemy, polecamy, udostępniamy wspaniałą pozycję książkową Urbex History Fukushima. Druga książka twórców kanału Urbex History. Witajcie na następnej wyprawie. Tym razem zabierzemy Was do Japonii, a głównym celem naszej podróży będzie skażona strefa w Fukushimie. Więcej na temat tej książki możecie przeczytać na ich oficjalnej stronie. I książkę można zamówić w przedsprzedaży z autografem lub w pakiecie z gadżetami. Link znajdziecie tutaj, kiedy klikniecie na tutaj, no i wtedy możecie już dokonać zakupów. Ale polecamy również kolejną pozycję Urbex History. Wchodzimy tam, gdzie nie wolno. Pierwsza edycja Urbex History, wspaniałej książki. Tym razem wszystko zaczęło się od pomysłu wyprawy do Czarnobyla. Trzech przyjaciół z pasją do historii, jeden kanał na YouTube, blisko milion fanów. No i właśnie, milion fanów. Brakuje im jeszcze kilkadziesiąt tysięcy do tego, aby mieć te upragnione milion subskrybentów. Dlatego, kochani, już teraz udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i kupujcie, bo przecież to jest najważniejsze. Chłopakom trzeba po prostu pomagać. Dlatego polecamy, a więcej powiedzą już oni w zwiastunie filmowym.
Chłopaki z Urbex History będą gościć na naszej antenie już w najbliższy czwartek, to jest dwudziestego pierwszego stycznia. Odtworzenia na żywo w premierach naszego radia zapraszamy na godzinę siódmą naszego czasu w czwartek dwudziestego pierwszego stycznia. Będą z nami właśnie Łukasz Dąbrowski, Konrad Niedziólka i Jakub Stankowski, a więc trzech wspaniałych eksplorerów Urbex History. Jeszcze raz polecamy książki tego, tej wspaniałej ekipy i tej wspaniałych, tych wspaniałych eksploratorów. No i co najważniejsze, możecie również ich wspierać poprzez Patronite, a także podczas ich relacji na żywo. No ale żeby wiedzieć o ich relacjach na żywo, o ich programach, o ich najbliższych wypadach, tak to nazwę, w świat Urbexu, możecie tylko i wyłącznie poprzez subskrypcję i naciskając dzwoneczek, który wam będzie przypominał na kanale Urbex History, kiedy pojawi się kolejny materiał. A więc zapraszamy na naszej antenie Urbex History w przyszły czwartek, dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To była reklama.
To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.